Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem Wam pokazać grę Maquis. Jest to gra wydana przez Side Room Games. Dziękuję za przysłanie egzemplarza do recenzji. I Maquis jest grą o francuskim ruchu oporu. Dzieje się podczas drugiej wojny światowej i my, wcielając się właśnie w członków ruchu oporu, będziemy starali się sabotować i utrudniać nazistom życie. Jest to gra gatunku worker placement. Będziemy mieli różnych członków ruchu oporu, których będziemy wysyłać do różnych lokacji, żeby pozyskiwać zasoby, wydawać zasoby i starać się wypełniać misje, które w danej rozgrywce będziemy mieli do wykonania. I jest to gra tylko i wyłącznie dla gracza solo, czyli dla jednego gracza. Ta gra oryginalnie była dostępna jako chyba print and play, z tego co pamiętam, z tego co kojarzę, dalej gdzieś jest dostępna na Board Game Geeku, więc zawsze można sobie pobrać pliki i wydrukować, no ale to jest edycja pudełkowa, gdzie wszystko jest ładnie wydrukowane, jest dwuwarstwowa planszetka i tak dalej. Zresztą zaraz sobie zobaczycie, kiedy gra będzie rozłożona na stole. Teraz Wam pokażę, jak się w nią gra i o co w niej chodzi, a potem przejdziemy sobie do podsumowania. Tak prezentuje się Maquis przygotowane do rozgrywki. Centralną część zajmuje plansza z miasteczkiem francuskim okupywanym przez nazistów. I mamy tutaj różne lokacje, do których będziemy wysyłali naszych pracowników, członków ruchu oporu, żeby wykonywali różne rzeczy, pozyskiwali różne zasoby. Na tej planszy mamy taki licznik dni. Tu zaczyna się od startu do 14 dnia. I my co rundę, co dzień będziemy ten znacznik przesuwać. Jeśli on dojdzie do końca, a my nie wykonamy naszych misji, no to gra się kończy i wtedy przegrywamy. U góry tej planszy mamy misje. To są dwie misje, które wybrałem na początek, które w instrukcji są sugerowane jako takie startowe. One są najłatwiejsze. Te misje dajemy sobie tutaj u góry planszy, ale w pudełku macie dużo więcej misji. Są takie misje mniejszego formatu, większego. One z tyłu zawsze mają liczbę gwiazdek, od jednej gwiazdki przez dwie do trzech. I podczas rozgrywki sobie możecie te misje wylosować, jak tam chcecie. Im trudniejsze misje wybierzecie, no tym oczywiście gra będzie trudniejsza, więc możecie sobie wybrać misję z jedną gwiazdką, albo jedną z jedną, jedną z dwoma, albo z trzema, jak tam Wam pasuje. Grę sobie można dowolnie utrudnić. Czyli mamy te misje. Jak te misje wylosujemy, musimy sobie oczywiście przeczytać, co tu mamy zrobić. W tej misji w dniu, który jest tutaj oznaczony na pomarańczowo, w jednym z tych dni musimy dostarczyć do odpowiedniej lokacji broń, a w tej misji musimy antyfaszystowskie graffiti na murach umieścić w trzech różnych miejscach w mieście, a następnie udać się do tej lokacji właśnie na tej misji. Te znaczniki żółte właśnie służą do oznaczania różnych rzeczy związanych z tymi misjami. Oprócz misji i tej planszy mamy taką kartę fajną dwuwarstwową, gdzie zaznaczamy po pierwsze nasze morale. Zaczynamy tutaj w tym miejscu. I ten tor morale może rosnąć albo maleć. Najczęściej będzie <laughs> spadał w dół. Jeśli dojdzie do zera, grę przegrywamy. I tutaj na dole tego toru morale zawsze mamy w prawym dolnym rogu czerwoną liczbę, która oznacza, ilu milicjantów będzie patrolować miasto.
I to jest tak, że zawsze patrzymy, ilu mamy pracowników i porównujemy ją też z tą liczbą w prawym dolnym rogu i wyższa z tych liczb będzie oznaczała, że tylu policjantów, milicjantów będzie patrolować miasto. Czyli na przykład jeśli byśmy mieli morale na siódemce, ale mielibyśmy 4 pracowników, to i tak 4 milicjantów będzie patrolować miasto. Jeśli byśmy byli na morale tutaj na jedynce i nawet mieli tylko jednego pracownika, to i tak 5 ich będzie. Więc mówię, trzeba sobie porównać te cyferki i tylu milicjantów będzie patrolować miasto. Tutaj mamy żołnierzy. Milicję można zabić, jeśli mamy broń, przy powrocie do tutaj naszej kryjówki, bezpiecznego domu. I jeśli zabijemy milicjanta po drodze, to w przyszłych rundach, w przyszłych dniach on będzie zastąpiony przez żołnierza. Żołnierza zabić się już nie da i za każdym razem, jeśli jednego milicjanta zastąpimy żołnierzem, no to morale też nam leci w dół. Tutaj mamy taką kartę pomocy, która tłumaczy wszystkie ikonki, jakie się w grze pojawiają, zasoby i tak dalej. Tu mamy karty patrolu, talię patrolu i my za każdym razem, kiedy umieścimy gdzieś naszego pracownika na planszy podczas kolejnych dni, będziemy jedną taką kartę z góry losować i ona będzie nam pokazywała, gdzie będziemy stawiać albo żołnierza, albo milicjanta. Według tutaj hierarchii od góry do dołu, jeśli na przykład ta górna lokacja będzie już zajęta przez kogoś, to będziemy starali się dostawić wroga tu. Jeśli ta będzie zajęta, no to na przykład tam niżej. Jeśli wszystkie będą zajęte, no to wtedy milicjanci czy żołnierze będą starali się aresztować członka naszego ruchu oporu. Tu mamy budyneczki, które można sobie w grze dodatkowo wybudować, dlatego że jak sobie patrzycie na to miasto, to macie takie coś jak spare room w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu, z takim tutaj kluczykiem. I to są lokacje, w których jeśli wydacie odpowiednią liczbę pieniędzy, czyli jakby dwa znaczniki forsy, będziecie mogli sobie zbudować dowolne pomieszczenie. I tych pomieszczeń macie tutaj 9, one też robią różne rzeczy. Można nawet sobie zbudować taki safe house, jakąś bezpieczną lokację, na przykład w tym miejscu i wtedy nasi pracownicy nie będą musieli wracać do tej lokacji startowej, ale będą mogli się tutaj chować przed patrolami. Tutaj niektóre z tych lokacji są wymagane do skończenia różnych misji, więc oprócz tych lokacji nadrukowanych na planszy są jeszcze takie, które możecie sobie dodatkowo zbudować. Tutaj macie różne zasoby, które będziecie pozyskiwać, pieniądze, leki, żywność, jakieś tam broń, truciznę i tak dalej. Możecie wydawać właśnie, bo te różne lokacje, no to czasem dają wam zasoby, czasem musicie wydać zasób, żeby coś pozyskać, na przykład tutaj musicie wydać pieniądze, żeby pozyskać broń, albo musicie na przykład wydać jedzenie i leki, żeby zwiększyć swoje morale, albo tutaj na przykład możecie wydać leki albo pieniądze, żeby, znaczy leki albo pożywienie, żeby dostać pieniądze, ale wtedy zmniejszacie morale. Jakby tematycznie i klimatycznie wszystko się tutaj faktycznie trzyma kupy. Grę zaczynamy z trzema pracownikami, czyli członkami ruchu oporu. Są jeszcze dwaj dodatkowi, których możemy pozyskać w tej kawiarni, płacąc zasób pożywienia. I gra odbywa się tak, że na początku każdego dnia, czy właściwie no, rundy dnia, Wybieramy sobie miejsce, gdzie chcemy wysłać naszego pracownika i na przykład powiedzmy, że tego pracownika wysyłamy do lekarza, żeby dostać leki. Kiedy umieścimy gdzieś naszego pracownika, odkrywamy górną kartę z talii patrolu i patrzymy, gdzie umieszczamy milicjanta. I on chce być umieszczony w tej lokacji. Bez problemu go tu umieszczamy, ponieważ nie ma żadnego, nikogo tutaj nie ma. Tego drugiego powiedzmy, że damy tutaj grocer, żeby dostać pożywienie. I patrzymy na następną kartę. Pont Levesque, czy Pont Levesque, jak ktoś tam wymawia po francusku, pewnie tak będę to kaleczył. On jest tutaj. I został nam nasz, Boże, złego wziąłem pracownika. Więc został nam nasz trzeci, bo tych dwóch jeszcze nie pozyskaliśmy. I teraz cały trik polega na tym, że my tych akcji na razie nie wykonujemy. Na razie sobie rozmieszczamy naszych pracowników i rozmieszczamy czy żołnierzy, czy właśnie milicjantów. I cały trik polega na tym, że na końcu, w następnej fazie akcji, kiedy umieścimy wszystkich pracowników, wszystkich milicjantów, będziemy starali się te akcje wykonywać. Tyle tylko, że każdy pracownik wysłany do miasta, żeby wykonać akcję, musi mieć drogę powrotną, bezpieczną z powrotem do safe house. Więc widzimy tutaj, że w tym Pont Levesque już jest tutaj milicja, więc ten pracownik, jak będzie wracał, nie może tędy wrócić do domu. Czyli jedyna jego droga to jest tutaj. Jeśli Black Market zostałby na przykład zajęty przez milicjanta, jeszcze nie wiemy, bo jeszcze mam jednego pracownika do wysłania, no to by znaczyło, że on nie wróci do domu. I tutaj niektóre lokacje mają taką tarczę z gwiazdką i to oznacza, że te akcje mogą zostać wykonane mimo aresztowania naszego pracownika, czy on zdążył tą rzecz wykonać, zanim został aresztowany, ale takie lokacje, na przykład jak doktor, nie mają tego znaczka. I to znaczy, że jeśli nasz pracownik nie udałoby mu się wrócić bezpiecznie do kryjówki, zostaje aresztowany, usunięty z gry na zawsze, tracimy tego pracownika, ale też nie dostaniemy tego zasobu. No i dobra, naszego trzeciego dajemy do kafe, bo powiedzmy, że ja bym chciał wydać te jedzenie, które tu pozyskam, na pozyskanie nowego pracownika. Te zasoby, które dostajemy, zazwyczaj w tej samej rundzie, w tym samym dniu możemy od razu wykorzystywać, poza zrzutami, bo tu mamy Radio A i Radio B, czyli możemy zamówić zrzut, który będzie dostępny dopiero w następnym dniu na jednym z tych pól. Możemy sobie zażyczyć pieniędzy, broni albo pożywienia, ale mówię, to dopiero będzie dostępne w przyszłej rundzie. No i postawiam naszego trzeciego pracownika, odkrywam kartę i na szczęście mamy tutaj Radio A, czyli on idzie tu. I teraz tak, mamy wszystkich pracowników, no i zbieramy po kolei, robimy to, co jest. Doktor, dostajemy jedne leki, leki biorę sobie tutaj i ten pracownik może, a właściwie nie może, widzicie, bo został całkowicie zablokowany i zostałby w tym przypadku aresztowany, czyli tych leków byśmy właśnie nie dostali. Dlatego, że żeby dostać się od lekarza do kryjówki, musielibyśmy iść albo tędy, albo iść tutaj górą, bo tutaj przejścia nie ma. I wszystkie te drogi są zablokowane. Czyli w tej sytuacji nasz pracownik zostałby aresztowany, odrzucony z gry i straciliśmy w pierwszym dniu, czyli bardzo dobrze nam idzie.
Kolejny pracownik, grocer, dostalibyśmy pożywienie, bierzemy sobie to pożywienie i on sobie wraca do kryjówki. I tutaj kafe, wydajemy to pożywienie, dostajemy kolejnego pracownika i ten wraca. I w tym momencie ściągamy wszystkich, całą milicję z planszy, przesuwamy znacznik na następny dzień. Jeśli byśmy przesunęli na taki pomarańczowy, no to morale spada o 1 i gra toczy się dalej. Musimy wykonać sobie tę misję, zanim skończy się nam czas, no i zanim wszyscy pracownicy zostaną aresztowani. Więc z tym umieszczaniem tych żołnierzy, no to trzeba uważać, tych patrolów. Tak jak mówiłem, możemy, jeśli mamy broń, możemy w tej drodze powrotnej, jeśli mamy zablokowaną jakąś drogę, wydać zasób broni, żeby zabić milicjanta, ale w następnym dniu on zostanie zastąpiony przez żołnierza, więc i tracimy też jedno morale, więc jest to ryzykowne. Możemy też sobie stworzyć fake ID, jeśli wybudujemy taki budynek, forger. On, jeśli zapłacimy odpowiednie zasoby, możemy stworzyć sobie lewy dowód osobisty i wtedy, jeśli mamy taki dowód lewy, no to wracając możemy wydać ten zasób, żeby ominąć jakiś patrol czy żołnierzy, czy milicji. Odrzucamy wtedy nasz dowód z powrotem tutaj, więc jest to taka bardziej pokojowa opcja niż strzelanie do żołnierzy i do milicjantów. Więc tak odbywa się gra. Musimy, mówię, wydawać zasoby, pozyskiwać zasoby po to, żeby zrealizować cele misji. Musimy się śpieszyć, no bo czas mamy ograniczoną liczbę. Z biegiem czasu też będzie nam spadać morale, więc tutaj też będziemy na tym torze tracili morale i im mniej mamy morale, tym więcej patrolów policji tutaj będzie. I tak gra się mniej więcej w Maquis. Tak jak mówiłem, misje różne, można sobie wybrać na początku różne misje, czy tam wylosować, jakie chcecie. Przez to gra będzie czy trudniejsza, czy łatwiejsza. Przejdźmy sobie do podsumowania. Maquis to bardzo fajna gra. No słowo fajna może nie jest adekwatne, bo tutaj temat jest trochę ciężki, no jednak chodzi o wojnę i tak dalej, ale jest bardzo sprytna i fajnie wymyślona, bo zasady są banalne. Mamy pracowników, wysyłamy pracownika, losujemy kartę z talii patrolu, dodajemy tam milicjanta albo żołnierza, potem nasz pracownik, milicjant, nasz pracownik, milicjant i tak dalej. Potem wykonujemy te akcje, nasi pracownicy, robotnicy starają się wrócić do kryjówki, jeśli im się uda, super, jeśli nie, zostają aresztowani. I cały czas staramy się wykonać te misje, śledzimy nasz tor morale, żeby nam za bardzo nie spadł, musimy się śpieszyć, bo mamy określoną liczbę dni na wykonanie tych misji i staramy się przeżyć i no, wykonać misję i gdzieś tam pokonać tych nazistów. Więc zasady są bardzo, bardzo proste, no ale gra nie jest łatwa przez to kombinowanie, właśnie zarządzanie tymi torem morale, czy na przykład jakiegoś policjanta zabić, czy nie, no jeśli tak, no to będzie zastąpiony przez żołnierza, wtedy znowu spadnie morale, na co wydawać zasoby, w jakiej kolejności wydawać te zasoby, czy pozyskać więcej pracowników, ale jeśli jest więcej pracowników, to więcej policji, znaczy tej milicji patrolującej miasto. Z drugiej strony, jeśli mamy mniej pracowników, wszystkiego nie zdążymy zrobić. No, jest to bardzo fajne zarządzanie czasem i zasobami, żeby starać się tę misję wykonać.
Tych misji jest też całkiem sporo, co zresztą widzieliście, są łatwiejsze, są trudniejsze, można ze sobą różnie łączyć i mieszać. No, misje wymagają wykonania różnych rzeczy, czasem zbudowania konkretnego gdzieś tam budynku, jakiegoś pomieszczenia, więc też regrywalność jest całkiem spora, bo właśnie mówię, różne kombinacje misji powodują, że no, różne rzeczy musimy wykonać. Talia patrolu jest zawsze losowana, więc też nie wiemy, gdzie tam ten patrol się pojawi. No tutaj wchodzi ta pewna losowość, no bo no, może być tak, że nam się na przykład zawsze patrol fajnie ułoży milicji i nigdy nam nie przeszkodzi w powrocie do kryjówki, a może być tak, że będziemy mieli pecha i ciągle będą nasi członkowie ruchu oporu łapani, ale myślę, że to też oddaje klimat jakby no faktycznie takiej partyzantki, no bo nigdy nie było wiadomo, czy misja się powiedzie, czy nie. To zresztą w ogóle bardzo fajnie wszystkie akcje, które robimy, to wszystko się spina z klimatem, bo na przykład właśnie kiedy pozyskujemy leki, możemy je wydać, żeby zwiększyć morale, ale możemy wydać na przykład jedzenie, żeby dostać pieniądze za nie, co pozwoli nam kupić broń, ale jeśli będziemy wydawać pieniądze, no to ludzie będą niezadowoleni, morale nam spadnie. Bardzo, bardzo fajnie właśnie jest to, mówię, te wszystkie akcje, te rzeczy są pomyślane, możemy dostać zrzut z żywnością, ale ten zrzut się pojawi dopiero następnego dnia, nie będziemy mieli go od razu. No jak na taką małą grę, mówię, bardzo sprytnie jest to wszystko wymyślone. Jakość wykonania jest bardzo fajna, dwuwarstwowe planszetki, karty, znaczniki, ładne pudełeczko niewielkie, więc gra też w ogóle bardzo spoko, bo się mieści gdzieś tam w plecaku, do torby można sobie wrzucić. Rozgrywka według pudełka to jest 30 minut, no myślę, że 20-30 to jest maks, no bo gra też nie jest łatwa, często jest tak, że gdzieś tam dość szybko możemy zginąć czy stracić na tyle dużo pracowników, że nie uda nam się tej gry wygrać. Ale mówię, no, setup też zajmuje dosłownie minutkę, więc łatwo jest zagrać sobie ponownie. Bardzo fajna, bardzo sprytna gra, pod warunkiem, że się lubi takie klimaty wojny, właśnie tutaj ruchu oporu i tak dalej, no bo jednak jest tutaj no, ta gra tematycznie ciężka, może ona sama w sobie nie zawiera jakichś takich no, wojennych, ciężkich tam zdjęć czy ilustracji, czy czegoś takiego, no ale jak się zastanowicie, co robicie i kim tu jesteście, no to tematyka jest dosyć poważna, więc jeśli szukacie tylko takich lightowych, relaksujących gier, no to Maquis jest nie do końca taki, ale jeśli lubicie gry worker placement i taka tematyka wojenna jakby Was nie odstrasza, to zachęcam, żeby się z tą grą zaznajomić, poznać. Ona wiem, że jest dostępna często w tych wszystkich planszostrefach, planszomaniach i tak dalej. Można ją wiele razy gdzieś tam widziałem dostać. Jeśli lubicie takie gry w małym pudełeczku, no to bardzo Wam polecam, bo jest no, po prostu sprytnie i fajnie wymyślona. Albo możecie sobie wydrukować wersję print and play i po prostu wypróbować ją w takim formacie. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał. Zasubskrybujcie mój kanał, linki do Twittera, Instagrama, Facebooka będą w opisie do filmu, link do wydawcy i do tej gry, gdzie można ją dostać, też będzie w opisie do tego filmu. No i tyle. Dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć!